Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku z Papa's Freezerii. Fajnie, że chcecie oglądać grę, to ja nagrywam więcej. <clears throat> Dekoracji jakoś nie ma. W komentarzach dostałem propozycję, żeby przestawić szafę grającą muzykę, bo podobno klienci tańczą. Ok, zobaczymy. Cecylia. <clears throat> Tylko klientów teraz będziemy mieli odblokowanych, bo cała reszta już jest odblokowana. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście tańczą. S K. <clears throat> O, niebieski. Okej. Czyli mały pojemniczek, a niebieskie... Niebieskie w mikserze. Niebieski czas. O, cukiereczki. I mięta. Cukiereczki z miętą. Trochę mi połączenie nie pasuje, bo mięta to jest... W sensie cukierki są słodkie, a mięta już jest mniej słodka. Okej, faktycznie tańczą. Chuck to pokazał. Faktycznie tańczą. Eee, Okej, ananasik i... W sumie u Chucka będzie teraz gwiazdeczka, nie? Medalik złoty. Nie chcę przyspieszać, bo jeszcze się przegrzeje. Najwidoczniej zaczniemy teraz od tego, drugiego zamówienia. E, chyba mnie słychać dobrze i wyraźnie, tak? Okej, Liza też będzie miała złoty medalik. Więc na jakiś czas Lizy nie zobaczymy. Pytałem się, czy nagrywać Papa's Burgery i pizzerię jeszcze raz. Dostałem... W sensie, no, jeden mi tam napisał, że mogę nagrywać. No to kiedyś tam się odcinki zaczną pojawiać, pod warunkiem, że Flash będzie. Albo coś, co pozwoli grać na... E, na no. Wiecie, o co mi chodzi, nie? E, tutaj skończmy to. W sensie, że będzie można grać w te gry tutaj na internecie. Jak nie będzie można grać, no to ja nic nie nagram wtedy internetowych gier. Musiałbym je pobierać.
Fajnie. <clears throat> Od razu to wydamy. Pierwsza gwiazdeczka jaka była, to taka ładna. Tam widzę, że jest jeden klient, to poczekam od razu na drugiego. Właśnie. Ta wisienka tutaj na ciasteczku leży. Jest czas, jest. Ok, wydajemy to i teraz zajmiemy się tamtym. Fajnie, fajnie. O, Mind, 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 Mindy też tańczy. <clears throat> Czyli dobrze, że ktoś... Znaczy, fajnie, że zwróciliście na to uwagę. Ktoś tam zwrócił na to uwagę. Ale... Okej, sporo złotych będzie. Tylko że tutaj mi się... Okej, tu jeszcze jeden przyszedł. Alan. Alan tu niedawno przyszedł. Drugi, trzecia wizyta jest jego u nas we fryzjerii. Jesteśmy teraz piratami, a później będziemy albo wikingiem, albo papą. Myślę, że papa będzie ostatni, nie? Tak, tak to powiedziałem, nie? Że papa będzie ostatni. Coś tu jest do zrobienia? Ze złotymi medalikami. A trzydzieści perfektów musi być. Mamy dziesięć. Ok. Czyli jeszcze to ode mnie zależy. A cała reszta to przypadkowo będzie. Ok, jeszcze dwadzieścia siedem klientów z czapką, a później bierzemy się za te dwie. A nie, ja z pap... To nie czapka z papą jest, tylko wikinga i pirata. Czy ja w ogóle zrobiłem tą czwórkę? Coś dzisiaj się kićka. Nie zrobiłem przecież czwórki. To jest powód tego, że za dużo klientów mi przyszło na raz. W sensie kilku klientów naraz obsłużyłem. Fajnie, że w ogóle zauważyłem, że jest tak, a nie inaczej. Że nie ma zrobionego pytania numer cztery i pięć. No teraz jest już wszystko uzupełnione. Jednak najpierw wydamy tą y, trójkę, żeby Liza dała te fajne punkty.
Okej, już ostatni klienci tam czekają. Nie mam czasu, żeby ich... Znaczy nie mogę teraz ich obsłużyć. Znaczy mogę, ale najpierw skończmy z nimi. Ile do następnego... Czekajcie. Następnego ranka chciałem zobaczyć ile, a kliknąłem to. Okej. No to mamy już... A nie, nie mamy. Do następnego ranka jeszcze brakuje trochę punktów. I chyba nie zrobimy tego. Okej. Medaliki się sypią. Kolejna klientka z... przyszła po takie coś. A za nim je... za nią jest jakiś closer klient. Kto to? Kapitan Cory. Kapitan Cory. Mam jej czapkę, nie? Ona jest kapitanką, ja jestem kapitanem tej restauracji. Zacznijmy od M-ki. Żeby mniej punktów stracić na niej. A, to. To jeszcze musi się robić. Już widzę, że nie zrobię perfekta w tym dniu żadnego. Trzeba będzie się w kolejnych dniach starać o perfekty. Już! Fajnie. No to teraz ostatnie zamówienie, tylko skupiamy się na tym, żeby robić... A, tu jest S K, to będzie szybciej. E, nie, różowy. Teraz będziemy się tylko skupiać na tym, żeby wy-, wydawać. Okej, no to szóstka pierwsza. Chwila. Szóstka? To jest szóstka. A szóstka jest z tą bitą śmietaną. Okej, trochę nie wyszło, bo pięterkami w dół poszło. No fajnie, idealnie. E, mogę wydać. Czwórka teraz powinna być. Jednak dają jeszcze jakieś sto procent, tylko że on, on za szybko, on szybciej dostał niż powinien. Nie, nie to. E, tutaj piątka. Ale to też jest bita śmietana, ta, więc nie byłoby błędu, dopóki bym nie zaczął sypać, y, zamówienia z czwórki. Okej, bananek fajnie się na górce ustawił. Okej, piątka. Czwórka będzie miała mniej punktów. Ale czwórka chyba nie miała, nie? Czwórka nie miała tego, e, złota, więc chyba się nie powinien martwić, jeśli będzie mniej punktów. Bez gwiazdki na przykład. Okej, i teraz siódemka. Mindy. No nawet klienci nie mają problemu o to, że tyle czekają. Fajnie.
Okej, tylko bym musiał tak równiej, bardziej wyrównane to robić, bo wtedy mogę jakieś perfekty oczekiwać. Okej. Dobrze idzie. Okej, ciasteczko, banan i wisienka. Ile dasz punktów? sto szesnaście. Okej. Ranka na pewno nie będzie, bo dwa tysiące punktów z tego nie będzie. Ile braknie? E, tysiąc pięćset. To w ogóle nie było szans, żeby zrobić ten rank. Najwidoczniej teraz zawsze będzie trzeba dwa dni przynajmniej zrobić, żeby mieć rank. Ewentualnie ktoś nie wejdzie na tego dnia. Okej. Lecimy do drugiego dnia tego odcinka, czyli już ostatniego w tym odcinku. Wspaniale, że takie grejty wychodzą. Hugo. Okej, będziesz miał złoto. Dostałem też potwierdzenie w komentarzach, że to, że klienci dostają medale, powoduje, że więcej punktów dają. Nie mogę bardziej, bo się spali. Się zgrzeje, skręci. Kingsley. Ty chciałeś Elkę, nie? Bo ty jesteś ten pierwszy od Elki. To jest... On chyba jako pierwszy przyszedł po Elkę, nie? Po ten duży kubeczek. Nietrafione.
W końcu jakieś mogę robić dalej. Okay, chciałbym się postarać o te trzydzieści, dwadzieścia dań jeszcze z, z perfektem. Więc spróbujemy. No, procent zabrała. Sarczwan. Myślę, że dam radę zrobić te dwadzieścia perfekcyjnych dań. Jeszcze jest tyle dni przed nami, że jeden co tam z tych, co nagrywają. Znaczy, można mieć tutaj ze sto dni, tak? W tej grze. Burgeria i Pizzeria to udowodniła, że tam sto dni, sto dziesięć, sto, sto dni było potrzebne, żeby zaliczyć grę. <clears throat> A tutaj może być więcej. Jest więcej klientów. Okej. Wydajmy w końcu coś, bo wszystko stoi w miejscu. <clears throat> Nie. Albo dobra, weź, wydajmy od razu. <clears throat> Widzicie, perfekto można trafić przypadkiem. Okej. Mindy. Okej. Jeszcze jeden klient przyjdzie. Poza tą Mindę. Mindy i Mindy mają podobne imiona. Różnica jest taka, że druga literka się różni w ich imionach. To. Weźmy coś, wydajmy. Okej, no to tu już nie będzie perfekta. Jeszcze dziewiętnaście perfektów musimy zrobić. Myślę, że na pewno jeszcze nie będzie zrobionego. Okej, siedem procent zabrał. Może, że dają za całą resztę sto procent. To Przynajmniej wiemy, gdzie najbardziej musimy popracować, żeby perfekty zdobyć. W Top Station, bo to za tą statystykę najbardziej zabierają punkty. Więc trzeba się postarać też o to, żeby ona nie miała takiej smutnej minki, jak ma na koszulce, tylko żeby była zadowolona. Ok, i teraz od razu zajmiemy się tym. To możemy wyciągnąć. Ok, za chwilę się zajmiemy zamówieniami, a teraz się zajmijmy tutaj. Żeby już nie interesować się tymi dwoma klasy, yy, tymi dwoma opcjami, tylko tą jedną. Ewentualnie tą drugą. Ok, nie, nie trafione i nie trafione. E, czwóreczka. Ok, piątka. Pomyliłem kubeczki, co? Jeszcze nie ma. I ósemka teraz będzie. Teraz trzeba się postarać, żeby tą ósemkę ładnie zrobić. Nie będzie sto procent, co? No nie będzie. Ale chociaż medalik dała. I jest zadowolona. Czyli to, co chciałem, żeby było. Okej, tu nie będzie sto procent, już widać.
Chociaż jednego perfekta zaliczyłem w tym odcinku, więc jak jeszcze przez... No, jeszcze... Okej. Możliwe, że przez bitą śmietanę na palcu przyjdzie czas, że zdobędziemy te perfekt. Tutaj będzie dziewięćdziesiąt sześć, okej. Będzie tysiąc pięćset? Nie. A to w następnym odcinku będzie rank. No właśnie, brakło tyle. <clears throat> Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Fajnie by było, jakby te moje subskrypcje na kanale jakoś specjalnie rosły. I do następnych odcinków. Cześć!